Witajcie! Dziś mamy naprawdę fascynującą sytuację na rynku Ethereum. Wygląda to trochę jak przeciąganie liny, bo dwa potężne wskaźniki wysyłają nam, no cóż, całkowicie sprzeczne sygnały. Zobaczmy, kto w tej walce może wygrać. No właśnie, to jest pytanie za $1 000 000. Z jednej strony mamy analityków technicznych, a z drugiej największych graczy rynkowych, czyli tak zwane wieloryby. A co najlepsze? Obie strony mają na ten temat kompletnie inne zdanie. Zobaczmy więc, o co tu dokładnie chodzi. I tu widać to idealnie. Po lewej mamy wykres ceny, który wygląda, powiedzmy sobie szczerze, bardzo obiecująco dla byków. Ale po prawej? Cóż, tu historia jest zupełnie inna. To dane o pozycjach największych graczy, które sugerują, że oni spodziewają się raczej spadków. I to jest właśnie sedno tego konfliktu, którym się dzisiaj zajmiemy. Dobrze, zacznijmy od tego bardziej optymistycznego scenariusza. Zobaczmy, co możemy wyczytać prosto z analizy technicznej samego wykresu ceny. Okej, zanurzmy się w ten wykres. To, co tu widzimy, to czterogodzinny interwał dla Ethereum, który ostatnio pokazał naprawdę sporo siły. Są tu dwa kluczowe elementy, na które warto zwrócić szczególną uwagę. Po pierwsze, cena bardzo mocno odbiła się od tego fioletowego prostokąta, czyli tak zwanej strefy popytu, miejsca, gdzie historycznie kupujący byli bardzo aktywni, a po drugie, i to jest chyba nawet ważniejsze, cena dynamicznie przebiła tę zieloną, spadkową linię trendu. I wiecie, co jest w tym naprawdę interesujące? To, że ta linia trendu była testowana nie raz, nie dwa, ale aż trzykrotnie, zanim w końcu pękła. A w analizie technicznej to często jest bardzo mocny sygnał, że takie wybicie jest wiarygodne i może prowadzić do dalszych, solidnych wzrostów.
No dobrze, to skoro scenariusz jest tak byczy, to pojawia się pytanie, dokąd cena może zmierzać. Analitycy wskazują na dwa konkretne poziomy, które mogą teraz stać się celem dla kupujących.
Pierwszy przystanek, ten bardziej ostrożny cel, to jest poziom około 3750 dolarów. Ale to wcale nie musi być koniec. Jeśli uda się przebić ten opór, to może otworzyć drogę do znacznie, znacznie wyższego pułapu. I tym drugim, bardziej ambitnym celem jest poziom 4200 dolarów. Tak więc to jest ta optymistyczna wizja, która płynie prosto z wykresu. A teraz odwróćmy monetę, bo podczas gdy wykresy wyglądają naprawdę dobrze, najwięksi gracze na rynku wydają się mieć zupełnie, ale to zupełnie inny plan.
Zanim pójdziemy dalej, szybkie wyjaśnienie. Kim są te wieloryby? W żargonie krypto to po prostu inwestorzy z tak gigantycznym kapitałem, że ich decyzje kupna lub sprzedaży mogą dosłownie poruszyć całym rynkiem. To takie najgrubsze ryby w tym oceanie.
A ten slajd pokazuje nam dokładnie, co te wieloryby robią. Dane z platformy Hyperliquid jasno wskazują, że ich nastawienie jest niedźwiedzie. Innymi słowy, oni obstawiają spadki. Wystarczy spojrzeć na ten dolny, czerwony obszar na wykresie.
Co to dokładnie oznacza? Po pierwsze, w ostatnim czasie wieloryby aktywnie dorzucały do swoich krótkich pozycji, czyli po prostu zakładów na spadek ceny. Po drugie, ich całościowa ekspozycja netto jest na minusie. Mówiąc wprost, najwięksi gracze na tym rynku spodziewają się, że cena pójdzie w dół.
No i mamy klasyczny impas. Z jednej strony bardzo byczy sygnał z analizy technicznej, a z drugiej strony bardzo niedźwiedzie pozycje wielorybów. Co może wyniknąć z takiego czołowego zderzenia?
I tu na scenę wkracza pojęcie short squeeze. Jeśli cena wbrew oczekiwaniom wielorybów zacznie jednak rosnąć, będą oni zmuszeni zamykać swoje pozycje ze stratą. A zamknięcie krótkiej pozycji polega na kupnie aktywa. To tworzy dodatkową presję kupujących i może wystrzelić cenę w górę jak z procy.
Zatem mamy dwa skrajne scenariusze. Albo to bycze wybicie z wykresu pociągnie cenę w górę, uruchomi falę zamykania krótkich pozycji i zrealizuje cele, na przykład na 3750 dolarów. Albo presja ze strony wielorybów okaże się silniejsza, to wybicie okaże się pułapką, a cena spadnie, z potencjalnym celem nawet w okolicach 2500 dolarów.
Podsumujmy więc te najważniejsze liczby. To właśnie na nie warto teraz zwrócić uwagę, żeby zrozumieć, która strona tego konfliktu zaczyna przejmować kontrolę.
I ta tabela doskonale to wszystko zbiera. Mamy więc scenariusz byczy oparty na tym wybiciu technicznym z dwoma celami: 3750 i 4200 dolarów. Z drugiej strony jest scenariusz niedźwiedzi, oparty na potencjalnym niepowodzeniu tego wybicia, który wskazuje na cel w okolicach 2500 dolarów. To są liczby, które będą miały znaczenie w najbliższych dniach.
Na koniec, jak zawsze, standardowa, ale bardzo, bardzo ważna uwaga. Warto pamiętać, że ten materiał służy wyłącznie celom edukacyjnym i absolutnie nie jest poradą inwestycyjną. Rynek kryptowalut jest po prostu niezwykle zmienny.
Pozostaje nam więc to otwarte pytanie w starciu czystej matematyki wykresów z psychologią i siłą kapitału największych graczy, która narracja ostatecznie zwycięży. To jest właśnie jedna z tych najciekawszych zagadek na rynkach finansowych.